Cześć, witam, dzień dobry. Przyjechała do nas kolejna CBF-a, czyli już dzisiaj drugą, którą prezentuję, CBF-ka z 2014 roku z rynku belgijskiego w perfekcyjnym stanie. Motocykl absolutnie bezwypadkowy, żadnego śladu zadrapania, gleby, przewrotki przy najmniejszej prędkości na parkingu, gdziekolwiek. Nie ma nic tutaj zadrapane, nie ma nic uszkodzone. Może gdzieś tam znajdę, o, takie coś na lusterku i to jest chyba wszystko, jakaś taka ryska, nie wiem, od wprowadzania gdziekolwiek. Nie ma żadnych uszkodzeń na motocyklu, absolutnie bezwypadkowy. Jeden właściciel od nowości. Zdjęcia z zakupu tego motocykla z zagranicy również posiadamy, a przebieg tego motocykla to tylko 12 794 km. Totalny bezwypadek w pięknym stanie. Dołożony jest kufer z stelażem. Mogę podpowiedzieć, że ten zestaw kosztuje w Polsce ponad 800 zł, a tutaj jest wraz z motocyklem. Nie ma żadnego zadrapania, żadnej rysy, żadnych uszkodzeń wizualnych. Tarcza hamulcowa nominalna, tu nie ma żadnego dosłownie rantu. Klocki z przodu to takie na jak nowe bym określił, określenie. Tu jakaś naklejka z jakiegoś serwisu pewnie, albo pewnie w firmie, gdzie był kupowany ten motocykl jako reklama. Absolutnie bezwypadkowa maszyna, żadnych uszkodzeń wizualnych, żadnych otarć, żadnych zadrapań, żadnych pęknięć. Ja tutaj nie zauważyłem. Czyściuteńki, ładny silniczek. Tu są jeszcze jakieś cechy fabryczne, niebieska, tu kropka niebieska, nie wiem, co one oznaczają, ale takie rzeczy są. Zużyć gum podnóżków nie spotkamy, wydech nigdzie nie jest zadrapany, nawet tutaj na końcówce nie nosi żadnych śladów uszkodzeń. Pod siedzeniem znajdują się klucze serwisowe do motocykla. Do motocykla jest również instrukcja obsługi, homologacja, dowody rejestracyjne, jakaś instrukcja chyba od zakładania tego kufra również tam widziałem, że wraz z dokumentami właściciel poprzedni nam przekazał. Napęd, no to jest na pewno nówka, zobaczcie, zresztą widać. Nie pytałem o ten napęd, bo myśmy ten motor też online kupowali, ale widać, że jest zupełnie nowy. Każda naklejka fabryczna. Każda naklejeczka fabryczna. Perfekcyjny stan motocykla, dosłownie. Amortyzatory, tak się na to spojrzy, to wszystko wygląda naprawdę mega na tym motocyklu. Tu podnóżek jeden, drugi, gumka nigdzie nie powycierana. No motocykl ma znikomy przebieg, nawet na 125 to jest przebieg znikomy, no bo inaczej bym tego tutaj nie określił. Każda śrubka fabryczna, zawieszenie suchuteńkie, żadnych odprysków, żadnych pęknięć tutaj uszczelniaczy.
Tu macie VIN motocykla, jeżeli ktoś by chciał sobie cokolwiek sprawdzić. 14 dokładnie rok i z homologacji również 2014 rok wynika. Co więcej, oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy kuriera, który za kwotę 700 zł przewiezie Wam ten motocykl pod wskazany adres. Obejrzycie motocykl, ocenicie, zrobicie jazdę próbną, zobaczycie dokumenty i wtedy podejmujecie decyzję o jego zakupie, także niczym nie ryzykujecie, bo pobieramy tylko zaliczkę powiedzmy 1000 zł, a resztę zapłacicie kurierowi w momencie, gdy motocykl zobaczycie, obejrzycie na miejscu, więc wasze ryzyko jest znikome. Jeśli interesuje Was system ratalny na taki motocykl, to jest u nas możliwy. Mamy firmę, która w ciągu dosłownie 5 minut ten system ratalny załatwi dla Was, bez wychodzenia z domu, także nie stanowi to również problemu. Co więcej, film, który tworzę dzisiaj, wrzucę na YouTube. Pod nim, o ile nie zapomnę, wrzucę link do ogłoszenia. Klikniecie sobie w ten link, link będzie stworzony poprzez portal Otomoto i zobaczycie całkowicie ten motocykl w całej okazałości. Zobaczcie, jak zacisk wygląda, po prostu jest idealny. Motor naprawdę perfekcyjny. Perfekcyjny pod każdym kątem. Co więcej, link, który stworzę, będzie do portalu Otomoto i tam będzie 35 bardzo szczegółowych zdjęć. Na OLX-ie również znajdziecie ten motocykl, ale tych zdjęć będzie mniej, bo tylko i wyłącznie 7. Więc jeśli już szukacie na piechotę, otomoto.pl, miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwo, bo tam się mieścimy i tam nas szukajcie. Firma Sylwmoto 500 134 533. Żadnych uszkodzeń na kanapie, żadnych tutaj nie ma obdrapań, pęknięć, no bo ten motocykl ma naprawdę znikomy przebieg. A zobaczcie, tu jeszcze jest cecha fabryczna, taka żółta kreska. Także dobra, jedziemy. Pali na dotyk. Wersja jest to poliftowa, czyli już ma ten wyświetlacz biegów, obrotomierz, więc kierunki działają, trąbik działa, długie się zapala, wy możecie tego nie widzieć, ale ja widzę, że o, zgasło, zapaliłem, zgasło. Także kierunek lewy działa, również prawy działa, trąbik działa, także całkowicie sprawna maszyna. Silniki w tych CBF-ach naprawdę są mocne pod względem trwałości, pancerne, jak bym powiedział, więc jakieś przebiegi typu 50 tysięcy to nie są obce tym motocyklom. Naprawdę one bezproblemowo zrobią taki przebieg. Nawet jeśli to jest 125, to naprawdę przebieg dla tego motocykla jest niestraszny. No co więcej mogę dodać? No piękny motocykl. Oczywiście wszystko tu się otwiera, wszystko się tutaj zamyka. Zgasimy, albo jeszcze raz ja wam odpalę, pokażę. Że każdy ruch rozrusznika powoduje, że motocykl się fajnie uruchamia.
Tu ja nie zaglądałem, ale przy okazji zajrzymy. Czysty, ładny zbiorniczek w środku, więc tu problemów z układem paliwowym również nie będzie. Pod siedzeniem, tak jak wspomniałem, klucze serwisowe i wszystko to, co powinno być do motocykla. Tu nie ma żadnych, tak jak wspomniałem wcześniej, uszkodzeń, żadnych zadrapań, nawet narantów kierunkowskazów. To świadczy o tym, że ten motocykl nigdy nie został nigdzie przewrócony, położony, cokolwiek z nim się działo, co by mogło, mógłbym powiedzieć, że są ślady jakiejś naprawdę drobnej przewrotki, a tutaj nic nie spotkacie. Naprawdę świetnie utrzymana maszyna, w perfekcyjnym stanie, z fajnym przebiegiem, dostępna w firmie Sylwmoto Iława, 500 134 533, to telefon do naszej firmy mieszczącej się w Iławie. A CBF-ka prezentowana to 2014 rocznik, absolutnie bezwypadkowa z przebiegiem 12 000 km, 500 134 533 to telefon do naszej firmy. Zobaczcie tutaj te przełączniki jeszcze, tutaj te śrubki, no to wszystko ma swój taki charakterystyczny kolor. No naprawdę nie widać zużyć. O, tutaj jakiś odprysk. No to chyba wiecie, od czego jest ten odprysk. Od tych kluczyków, które latają wraz z motocyklem, więc warto je zawsze odczepić albo włożyć w jakiś futerał, żeby podczas jazdy po prostu nie obijały tej półki. A tak motocykl naprawdę świetnie utrzymany, także zapraszam do Iławy. Firma Sylwmoto 500 134 533. Cześć.